Witamy serdecznie w ten sobotni wieczór, bardzo dla nas radosny. Iga Świątek, co by nie mówić, nawet małą niespodziankę nam sprawiła, bo w pięknym stylu pokonała Danielle Collins dwa sety, wręcz super ekspresowe. Michał, opowiedz swoje wrażenia po tym meczu. Michał Chojecki jest z nami oczywiście, witam.
No witam, witam wszystkich. No naprawdę bardzo dobry mecz Igi Świątek. Powiem szczerze, się obawiałem tego meczu. No, powodów było wiele, bo pamiętamy to ostatnie spotkanie w Rzymie, gdzie Iga dała się zdominować Collins, zwłaszcza, zwłaszcza w pierwszym secie i to na tej, na tej swojej ulubionej wolnej rzymskiej mączce widać było, że no tak nie była gotowa mentalnie na podjęcie walki i, i po prostu Collins ją rozstawiała po kątach w tym spotkaniu. Teraz była to zupełnie już inna Iga, przygotowana przede wszystkim taktycznie do tego meczu, ale też mentalnie bardzo dobrze przygotowana. Jeżeli chodzi o taktyczne przygotowanie, bardzo mi się podobały te serwisy na ciało. To był naprawdę bardzo dobry pomysł. Prawdopodobnie właśnie Wim Fissette miał taki koncept na ten mecz. Chodziło o to, żeby zneutralizować największą broń Amerykanki, którą jest niewątpliwie ten agresywny return. Dużo po prostu Iga serwowała, ile fabryka dało, albo nawet przy drugim podaniu zaskakiwała Amerykankę tymi podaniami właśnie na ciało i Collins sobie zupełnie z tym nie radziła. Wiadomo, że Collins bardzo lubi przy drugim podaniu wchodzić głęboko w kort. Kiedy dostawała się taki niewygodny serwis na ciało, to jest zawodniczka dość wysoka i, i nie taka no, zwrotna, no widać było, że sobie z tym nie radziła, więc to był naprawdę świetny pomysł. Do tego Iga naprawdę taka, nie było, nie było w tym meczu jakichś takich y, dużych wahań, koncentracji poziomu Igi, to nawet ona sama po meczu podkreślała, że, że po prostu zagrała ten mecz bardzo równo i to było bardzo ważne, żeby nie dać Amerykance do tego spotkania wrócić, rozkręcić się, bo wiadomo, że jak Collins złapie ten rytm, no to pamiętamy, co się właśnie działo w tym wspomnianym meczu w Rzymie. A Collins przez całe spotkanie tego rytmu nie była w stanie złapać i ogromna w tym zasługa naprawdę mądrej i takiej równej gry Igi Świątek.
Michał, takie proste pytanie, ale bardzo pewnie dla ciebie przyjemne. Który set Igi był dzisiaj lepszy lub wczoraj? Zależy kto kiedy tą, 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 tą naszą rozmowę włączy. Czy ten wygrany sześć dwa pierwszy, czy ten wygrany sześć trzy? Bo ten na pewno wygrany sześć dwa, to nawet ja się zastanawiałem, dlaczego to idzie tak gładko. Zastanawiam się, jakie były twoje odczucia i który ten set faktycznie był lepszy.
Znaczy powiem, powiem może nawet nie który lepszy, ale który ważniejszy i niewątpliwie ten pierwszy set był dużo ważniejszy, bo myślę, że w tych pierwszych gemach było takie trochę jeszcze przeciąganie linii. Amerykanka w pierwszym secie, w pierwszym gemie, pamiętamy, przegrywała zero czterdzieści, ale w bardzo dobrym stylu obroniła breakpoint i wygrała tego gema. I bałem się, że to ją tak uskrzydli, że skoro na początku wydostała się z takiej trudnej sytuacji, to mogłoby to ją mocno podbudować, natomiast Iga nie pękła, cały czas gra konsekwentnie, agresywnie, solidnie wywierała presję.
I myślę, że ten początek właśnie pierwszego seta, kiedy Iga mimo tego niepowodzenia w pierwszym gemie zbudowała przewagę i po prostu no, no pokazała, że ten mecz będzie rozgrywany na jej warunkach, nie na warunkach Collins, to myślę, że to był właśnie taki kluczowy moment. W drugim secie widać, że, że Amerykanka już tak no, próbowała jeszcze złapać kontakt z Igą, ale mam wrażenie, że im ten gem, im ten mecz dłużej trwał, tym, tym coraz mniej było w niej wiary, że z tak zdysponowaną Igą jest tutaj w stanie jeszcze to zwycięstwo wyrwać.
No i też było widać, że Danielle Collins, no, co tu dużo mówić, personalnie pewnie bardzo cierpiała <laughs> i mentalnie, biorąc pod uwagę, jak przegrywa kolejne akcje. No i no, możemy chyba powiedzieć tak dosyć szczerze, że patrzyliśmy z takim lekkim uśmiechem na to, że Danielle Collins się bardzo mocno ze sobą przede wszystkim też męczyła na korcie.
No tak, wiadomo, to był mecz pełen podtekstu, chociaż Iga starała się od tych podtekstów uciekać, bo, bo przy, na konferencji prasowej pytana zarówno przez amerykańskiego dziennikarza, jak i potem przez polskiego o te, o te niesnaski z Collins. Widać było, że, że bardzo nie chciała tego tematu rozwijać, że, że zależało jej na tym, żeby skupić się na sportowej rywalizacji. W, w tej amerykańskiej, znaczy angielskiej części konferencji prasowej tak poproszono o opisanie Collins, to u, u, uciekła się od takich lakonicznych słów, że agresywna, płaska gra, dobry serwis, mocny return, takie po prostu lakoniczny opis pod, podstawowych jakby takich cech Collins jako tenisistki. I potem w tej polskiej części, kiedy też ją tak pytali o to, wiadomo, to całe e, nieprzyjemne sytuacje z Collins, zarówno przy, na igrzyskach, jak i potem na United Cup, no i ogólnie o, o stosunek taki bardzo nieładny, nieelegancki Amerykanki do Polki. Też Iga widać było, że, że uciekała od tego tematu, mówiła, że w tych meczach w zasadzie poza tym mocnym trafieniem piłką w czasie tego ćwierćfinału w Paryżu, kiedy, kiedy Collins, no tak, no co, co by nie powiedzieć, no w bardzo nieelegancki sposób uderzyła Igę trafiającą mocno w żebra, to, to powiedziała, że, że zazwyczaj te mecze jednak no, przebiegały tak, że wygrywała po prostu lepsza tenisowo zawodniczka, że to nie było tak, że jakaś tutaj przewaga psychologiczna, jakieś gierki e, tego typu, jakaś próba zdenerwowania rywalki odgrywała tutaj większą rolę. I tak ten mecz dzisiejszy też wyglądał. Iga po prostu udowodniła swoją e, wyższość taką tenisową, po prostu większą klasę, większą wszechstronność, dużo większą solidność i, i naprawdę wielkie brawa dla Igi, że z tego takiego na pewno trudnego meczu, bo wyobrażam sobie, że Iga pewnie po tym, co się ostatnio stało w Rzymie, w meczu z Collins, no pewnie się obawiała tego spotkania jeszcze, tym bardziej, że skoro przegrała na tej wolnej mączce w Rzymie, no to na pewno mogła mieć obawy, jak to będzie wyglądało na tym szybkim, na tym szybkiej nawierzchni, jaką niewątpliwie jest trawa, która no wciąż jest takim dość, dość, no można powiedzieć, terenem, który Iga coraz lepiej poznaje, terytorium, ale, ale no wciąż jeszcze nie takim, żeby się czuła na nim jak ryba w wodzie.
Michale, przed nami teraz spotkanie czwartej rundy. Iga zmierzy się z Clarą Tauson, Dunka, która wyrzuciła z turnieju Jelenę Rybakinę, czyli jedenastkę światowego rankingu. Tauson numer dwadzieścia trzy. Łatwo nie będzie. Tak samo mówiliśmy przed meczem z Collins, ale teraz to już chyba na pewno możemy powiedzieć, że będzie trudniej niż, niż to sobotnie popołudnie Idze wygrać spotkanie.
No tak, tutaj kibiców, którzy jakoś tak będą podchodzić do tego meczu, że skoro Rybakina odpadła, to tylko, tylko się trzeba cieszyć, że będzie jeszcze łatwiej, to tutaj absolutnie przestrzegałbym, że, że takie stawianie sprawy może być bardzo, no takie mocno mylące, bo ja naprawdę oglądałem ten mecz Clary Tauson z, z Jeleną Rybakiną i Dunka zagrała kapitalne spotkanie. To jest naprawdę bardzo duży talent, to jest dziewczyna taka wysoka, mocno zbudowana, bardzo duża siła ognia, ale też naprawdę ona dużo potrafi, jest świetnie wyszkolona technicznie, potrafi zagrać w odpowiednim momencie niewygodnego slice'a, potrafi zagrać dobrego skróta, świetnie gra przy siatce, ma naprawdę takie świetne ręce, dobre czucie piłki, potrafi tak, dzisiaj na przykład w meczu z Rybakiną zachwycała takimi niesamowitymi sytuacyjnymi zagraniami przy siatce, czy nawet takim e, niesamowicie no, takim zagranym akrobatycznie lobem, który mi się wydaje, że był taki kluczowy w ogóle, jeżeli chodzi o wynik pierwszego seta, który był tutaj, no, no mam wrażenie, że ten pierwszy set był zdecydowanie najważniejszy, bo w drugim już Rybakina zaczęła, no, zupełnie się rozregulowała w, i grała już dużo słabiej niż w pierwszej secie. Naprawdę Dunka to jest ogromny talent, o, o, o tym, że ona ma ogromny potencjał, mówiło się już dawno, bo ona, tak jak Iga Świątek jako juniorka wygrała, e, Iga triumfowała w Wimbledonie, ona wygrała Australian Open, ale naprawdę odnosiła sukcesy w juniorskim tenisie. Potem poszła za ciosem w seniorskim turze. Może nie odnosi jeszcze takich spektakularnych sukcesów jak Iga, która jednak to, to przejście do seniorskiego tenis, tenisa w jej przypadku było takie naprawdę imponująco szybkie i równe, jeżeli chodzi o no, takie wejście na wysoki poziom, ale to jest naprawdę ogromny potencjał. Teraz chyba dwudzieste drugie miejsce w rankingu, jeżeli dobrze pamiętam, chyba przed Wimbledonem trochę awansowała. No i ostatnio na przykład Magda Linette z nią grała i przegrała z nią chyba w trzech setach w Roland Garros. Natomiast mam wrażenie, że trawa to jest taka nawierzchnia, na której Tauson do tej pory radziła sobie bardzo słabo, ale to bardziej wynikało jakiegoś takiego z braku doświadczenia, ogrania, natomiast teraz już złapała naprawdę świetny rytm na tej nawierzchni. Ja się spodziewam bardzo trudnego spotkania. Panie grały ze sobą Iga, Iga i Klara dwa razy. Pamiętam, na tym pierwszym meczu nawet byłem, to był chyba mecz Polska-Dania w Fed Cup jeszcze wtedy, tak się nazywały to rozgrywki, chyba w Zielonej Górze.
I wtedy już się mówiło, że to jest właśnie spotkanie takich dwóch wielkich talentów. To one były jeszcze bardzo młodziutkie, bo to był dwa tysiące dziewiętnasty rok, czyli Iga miała ile? pięć lat temu dziewiętnaście lat, a Klara miała chyba osiemnaście, ona jest chyba rok młodsza od Igi. Więc to jeszcze takie było starcie dwóch dziewczyn na takim do, dorobku, ale już było widać, że to jest mecz takich ogromnych talentów. Iga wtedy wygrała w dwóch zaciętych setach. Potem panie się spotkały w Indian Wells i Iga wygrała już w trzech setach, ale też wtedy pamiętam, Dunka pokazała ogromne możliwości. Iga po prostu no, załatwiała ją taką lepszym przygotowaniem kondycyjnym i taką większą dojrzałością tenisową. I tak się często mówi o Klarze, że takim jej największym mankamentem to jest takie przygotowanie kondycyjne, że ona często w tych meczach takich bardziej intensywnych i dłuższych opadała z siły, ale mam wrażenie, że również, również w tym elemencie ostatnio zrobiła duże postępy.
I ja tylko potwierdzę, że Clara Tauson to jest zawodniczka rok młodsza od Igi i po raz drugi w karierze zawodniczka meldująca się w czwartej rundzie turnieju wielkoszlemowego, ale tutaj stawiam kropkę w temacie starcia Igi z Clarą Tauson, bo musimy przejść do rywalizacji Kamila Majchrzaka z Karenem Chaczanowem, bo taka nas czeka. Kamil Majchrzak nie zawiódł, zagrał kapitalnie z Arturem Rinderknechem. Nick Kyrgios, wiesz, że mam do niego słabość. Kiedyś powiedział, że gdyby grał zawsze z Chaczanowem, to byłby numer jeden w rankingu A T P. A więc no, nie cenił tenisisty z Rosji, ale, ale jak mamy podejść do tego spotkania, bo apetyty teraz są bardzo chyba duże przed tym meczem.
No naprawdę, jeżeli, jeżeli Kamil zagra tak dobrze jak w poprzednich spotkaniach, w których przede wszystkim w tych dwóch ostatnich nie stracił dużo siły i to jest na pewno ogromny atut, bo w Wielkim Szlemie ten kumulujący się wysiłek to prędzej czy później wychodzi, więc to jest naprawdę ogromny atut, że Kamil wygrał te dwa ostatnie mecze w, w trzech takich no nie za, nie za długich nawet setach, nie, nie, nie stracił dużo energii, a Karen Chaczanow, jak, jak pewnie w, dużo z, z kibiców, którzy oglądają ten program, wie, zanim mordercza bitwa z, z Portugalczykiem Borgesem chyba, tak? No nie Borgesem.
Tak.
No, niesamowicie zacięty i dramatyczny mecz wygrany przez Rosjanina trzy dwa w setach. To była no, taka wyczerpująca, ciężka bitwa i, i mam wrażenie, że to może mieć znaczenie, bo to już jest czwarta runda.
I tam, i tam tylko dodam, tam tylko dodam, Michale, dwa tiebreaki, w tym w piątym secie skończony dziesięć osiem dla Chaczanowa, to tak potwierdzając ten mecz z Borgesem.
Tak? Mhm. Tak, no czwarta runda to już myślę, że to jest, jest taka faza wielkiego turnieju Wielkiego Szlema, że, że Rosjanin może ten, ten wysiłek już poczuć w nogach, kiedy wyjdzie na kort grać z Kamilem, a Kamil gra naprawdę niesamowicie solidnie, gra bardzo mądrze, gra taki naprawdę bardzo taki elegancki tenis, w którym nie ma jakichś niesamowitych fajerwerków, ale to jest taki tenis pięknie do oglądania ze względu na to, jaki to jest niesamowicie skuteczny tenis, taki dojrzały, Świetny backhand, no backhand jak żyleta, po prostu taki solidny, pięknie plasowany, bardzo mądrze sobie tym backhandem te, wysta- te, te wymiany ust- ustawia, bardzo dobra gra na returnie, bardzo dobra gra z kontry, naprawdę świetny, świetny tenis i nawet Kamil mówił, że on przegrał te trzy poprzednie mecze z Karenem Chaczanowem, ale on wtedy był zupełnie innym tenisistą. No pamiętamy, że, że porównując to, jaki Kamil prezentował poziom przed, no jeszcze tam parę lat temu, nawet przed tą dyskwalifikacją, a to jak gra teraz, no to w ogóle no, no to, to zupełnie inny tenisem, więc naprawdę jak najbardziej uważam, że Kamil ma szansę, żeby sprawić kolejną niespodziankę i awansować do ćwierćfinału, a to już by była przepiękna historia, biorąc z, oczywiście zwłaszcza pod uwagę ten cały koszmar powrotu po dyskwalifikacji, jak i za Kamilem, czyli ta i dyskwalifikacja, ale też ten naprawdę mozolny, ciężki powrót, który Kamil no, przeżył, tak jak sam, sam, sam mówisz, to było naprawdę bardzo trudne doświadczenie, ale też doświadczenie, którego bardzo wzmocniło i też nie tylko jako człowieka, ale też jako tenisistę, bo, bo, bo na pewno Kamil często miał problemy kondycyjne i przegrywał przez to ważne mecze w turniejach Wielkiego Szlema, a teraz widać, że na tym polu też, też zrobił duży postęp.
I tak jeszcze pompując ten balonik, jeszcze oczywiście szybki rzut oka na to, co Chaczanow robił przed meczem z Borgesem, też pięć setów z Shintaro Mochizuki. Pamiętam, że nawet śledziłem to spotkanie, będąc w redakcji, pierwszego seta Japończyk wygrał sześć jeden, także Chaczanow jest strasznie nierówny. Co innego właśnie Kamil Majchrzak. Michał, na koniec cię zapytam, będą dwie polskie rakiety w ćwierćfinałach Wimbledonu, czy, czy nie?
<laughs> No nie, ja takie, takie typowania to tak nie, nie, nie przepadam za tym.
Trzeba coś wyciąć do zajawki.
No oczywiście no będę, no oczywiście bardzo, bardzo trzymam kciuki i za Igę, i za Kamila.
<laughs>
Jak najbardziej jest to realne, i, ale no nie będą to łatwe mecze, no tak jak Iga często mówi, no, no to jest już taka faza turnieju, że, że tutaj już nie, nie ma słabych rywali. Jeżeli ktoś doszedł do czwartej rundy szlema, to, to znaczy, że naprawdę prezentuje dobry poziom i, i naprawdę to pewnie, myślę, że to będą zacięte mecze zarówno w przypadku Igi, jak i, jak i Kamila, ale jak najbardziej oba do wygrania. Tak, tak bym powiedział dyplomatycznie.
I takim dyplomatycznym właśnie akcentem kończymy Super Tenis Online. Bardzo Ci, Michał, dziękuję. Widzimy się pewnie w następnym Super Tenisie już na żywo. W poniedziałek będziemy, będziemy sobie omawiać to, co się... Bo najprawdopodobniej w poniedziałek, chyba że coś mnie myli.
No Iga, Kamil zagra jutro już o dwunastej z Chaczanowem, to jest plan gry, a Iga w poniedziałek.
No tak, bo on grał w piątek. Tak, tak. Więc wszystko się zgadza. Nasze plany też są jasno ustalone. Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz i do zobaczenia.
Dzięki.